Zostały zawarte nielegalnie i były niesprawiedliwe dla klienta. Ważne, żebyś tego przypilnował. Były tak naprawdę trzy rodzaje sytuacji, w której mogliście zostać oszukani. No, najprawdopodobniej należy Ci się odszkodowanie. Masz rok na to, żeby o takie odszkodowanie złożyć wniosek. Prawie co druga umowa zawarta od dwa tysiące siódmego roku będzie się kwalifikowała. Jeździsz samochodem, vanem, skuterem albo motocyklem, no jakoś się trzeba poruszać w dzisiejszych czasach, nie? A na punktualność brytyjskich autobusów to raczej nie ma co liczyć. A kupiłeś ten pojazd na raty, na kredyt, na jakiś najem długoterminowy, nie płaciłeś za to gotówką, żaden wstyd, no każdy chce mieć fajny samochód w dzisiejszych czasach. Tylko czy wiesz, że od dwa tysiące siódmego roku prawie połowa tych umów była sprzedawana nielegalnie i na niesprawiedliwych warunkach, a za chwilę ma ruszać program wypłaty odszkodowań, gdzie średnia kwota to siedemset funtów na głowę za jedną umowę. Chcesz się dowiedzieć, jak to ogarnąć? Zapraszam do oglądania. Cześć, dzień dobry, wita się z Wami Wasz brytyjski korespondent. Całkiem możliwe, że słyszałeś już o tym skandalu kredytowym na Wyspach, ponieważ w ostatnim roku pewnie pojawiało się bardzo wiele reklam na ten temat, że są firmy, które pomogą Ci to wszystko ogarnąć. O co tak naprawdę chodzi? Jak kupujesz samochód na raty, na jakiś finance, kredyt, w jakikolwiek inny sposób niż płacąc gotówką, no to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten sprzedawca, który Ci to auto oferuje, zaoferował Ci również firmę, z której ten kredyt dostaniesz. No i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że oni między sobą dogadywali się w taki sposób, że to ty na tym najbardziej cierpiałeś. No bo to, że ten sprzedawca dostawał wtedy jakąś prowizję za to, że on ci sprzedał tak naprawdę ten kredyt razem z tym samochodem, bądź motocyklem, bądź vanem, bądź czymkolwiek, no to pewnie też nikogo nie dziwi. Jednak dziwić mogą wartości tych prowizji oraz to, w jaki sposób te prowizje były naliczane. I tutaj właśnie pojawia się istota tego całego skandalu, ponieważ pierwszego sierpnia dwudziestego piątego roku Sąd Najwyższy Wielkiej Brytanii uznał, że jeżeli nie poinformowano cię o tym, w jaki sposób ta prowizja była naliczana, to było to niezgodne z prawem. A o jakiego typu umowy chodzi? Generalnie rozmawiamy o tak zwanym car finance, czyli po prostu kredytem na samochód. Jednak to jest bardzo szerokie pojęcie i głównie ten skandal dotyczy umów hire purchase oraz personal contract purchase. I tutaj już wielu ludzi może się w ogóle pogubić, co to takiego jest, ponieważ wiem z doświadczenia naszych klientów w biurze, że wielu z Was, kupując samochód na raty, Wielokrotnie nie ma w ogóle pojęcia, na jakiej zasadzie ten samochód dostało, czy on jest wasz, czy może jednak nie, czy będzie kiedykolwiek wasz, czy będziecie mieli opcję wykupu, na jakich warunkach i czy w ogóle kupiliście samochód na raty, czy tak naprawdę jeździcie samochodem w najmie długoterminowym. No więc wyjaśnijmy sobie na początek dwa pojęcia. Hire purchase to jest taka sytuacja, w której kupujesz samochód na kredyt, płacisz jakiś depozyt, czasami da się go nie zapłacić, ale przeważnie trzeba. Następnie reszta tego kredytu jest rozkładana na raty, które płacisz miesięcznie, a na koniec zwykle samochód jest twój po spłaceniu ostatniej raty, bądź masz tam jakieś małe administration fee, czyli jakąś opłatę administracyjną, ale to jest naprawdę nieduża kwota i po jej opłaceniu już ten pojazd jest twój na własność. Natomiast bardzo często, gdy ludzie kupują samochód na raty, to zamiast tej opcji, którą przed chwilą opisałem, wykupują tak naprawdę Personal Contract Purchase. I po polsku to jest nic innego jak najem długoterminowy, ponieważ na końcu, gdy spłacisz ostatnią ratę, to auto nie jest twoje. Jeżeli chciałbyś, żeby było, to musisz jeszcze zapłacić sporą sumkę pieniędzy, aby ten samochód od firmy kredytującej wykupić. Bądź możesz oczywiście wtedy wymienić go na inny, albo będziesz go musiał oddać. I wiele osób, którzy kupują samochód na raty, niejednokrotnie nawet nie są świadomi tego, że tak naprawdę to oni wcale nie wzięli auta na kredyt, tylko jeżdżą w najmie długoterminowym. A później na końcu będzie przykra niespodzianka. Ale to tak tylko tytułem wyjaśnienia, żebyście w ogóle mieli pojęcie, że wielokrotnie możecie mieć auto na raty, a nawet nie wiecie, że tak naprawdę ten samochód nie jest wasz i wcale rat nie spłacacie, tylko płacicie za najem długoterminowy. No niestety tak się często kończy nieczytanie umów. Wiem, że podczas kupna samochodu jest wielkie podniecenie, no bo za chwilę będę siedział w nowym aucie, szybko, szybko podpiszemy, ważne, że dostałem raty, no i niestety później są takie przykre niespodzianki. Jednak to nie to jest istotą skandalu, o którym dzisiaj mówię. No dobra, Borowiak, no to na czym polegał ten wałek? Były tak naprawdę trzy rodzaje sytuacji, w której mogliście zostać oszukani. Po pierwsze, była to uznaniowa prowizja sprzedawcy. No i co to znaczy? Jak ten gość, z którym siedzieliście u dealera samochodowego i podpisywaliście umowę, podawał wam warunki kredytu, no to oczywiście musiał wam wytłumaczyć, jakie macie oprocentowanie. I w tej sytuacji miał on możliwość podniesienia tego oprocentowania wedle swojego uznania po to, aby jego prowizja była wyższa. Rozumiecie to? Bank stwierdził, że należy wam się na przykład oprocentowanie pięć procent, ale dostaliście oprocentowanie dziesięć procent, no bo większe oprocentowanie, większa prowizja dla sprzedawcy. Druga sytuacja to umowa o wysokiej prowizji. I była to oczywiście umowa pomiędzy brokerem, czyli tym sprzedawcą, który wam ten samochód razem z tym kredytem sprzedaje, a kredytodawcą, czyli bankiem bądź inną firmą kredytującą. I polegała ona na tym, że ten sprzedający dostawał naprawdę wysoką prowizję, ponieważ mogło to być do trzydziestu pięciu procent kosztów kredytu, czyli odsetek, jakichś dodatkowych opłat, wszystko, co było powyżej kwoty samochodu, co było kosztem kredytu, to z tego sprzedawca mógł dostać trzydzieści pięć procent oraz do dziesięciu procent wartości kredytu. Czyli jak na przykład braliście auto za dwadzieścia tysięcy, no to do dwóch tysięcy prowizji ten sprzedawca mógł sobie jeszcze za to zgarnąć. No i trzecia sytuacja to umowa o powiązaniu. No i oczywiście znowu chodzi o powiązanie sprzedawcy z kredytodawcą. Polegało to generalnie na tym, że ten sprzedawca, który wam ten samochód i ten kredyt oferował, nie mówił wam o tym, że macie możliwość skorzystania z innej opcji kredytowania. Tylko po prostu przedstawiał to w taki sposób, że my współpracujemy z tą firmą, to jest twoja opcja, jeżeli chcesz od nas samochód, no to musisz się zdecydować na tą firmę. Więc było to absolutnie nielegalne, ponieważ tak naprawdę mogliście sobie załatwić to kredytowanie gdziekolwiek byście chcieli i tak też mogliście ten samochód kupić. No i myślę, że dla wielu z Was nie jest to zaskoczeniem ani tajemnicą, że sprzedawcy takie techniki stosują w sytuacji, w której klient jest podniecony, już bardzo chce ten samochód dostać, no to po prostu nie wspomina mu się o tym, że są inne opcje, albo wręcz sugeruje się, że no słuchaj, my współpracujemy z tą firmą, więc jeżeli chcesz od nas kupić to auto, no to musisz wziąć kredyt od tej firmy. Stop, krótka przerwa. Jeżeli lubisz moje filmy i wiedzę, którą w nich przekazuję, to zapraszam Cię na moją stronę, która pojawia się teraz na ekranie. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Przygotowałem tam coś specjalnie dla Ciebie. Zastanawiasz się, jak to będzie z brytyjską emeryturą, ile Ci zapłacą, czy da się połączyć polską i brytyjską razem, gdzie płacić podatek, jak uniknąć kar? Jeżeli tak, no to mam dla Ciebie świetną wiadomość. Znajdziesz tam mój poradnik emerytalny, szesnaście rozdziałów wiedzy i doświadczenia, którą dzielę się z Wami w moich filmach, ale również podczas konsultacji z klientami w biurze. Teraz to wszystko w jednym miejscu. Wejdź chociaż na stronę i przeczytaj sobie darmowy spis treści, a potem sam zadecyduj, czy warto sprawić sobie taki prezent. A, i jeszcze jedno. Już niedługo pojawią się tam kolejne produkty, więc nie czekaj, tylko sprawdź już dzisiaj. Wracamy do odcinka. No i co ciekawe, to Financial Conduct Authority, czyli coś takiego jak Komisja Nadzoru Finansowego w Polsce, szacuje, że od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku czterdzieści cztery procent wszystkich zawartych umów odnośnie finansowania pojazdów były właśnie na tych zasadach, które Wam dzisiaj opisałem. To znaczy zostały zawarte nielegalnie i były niesprawiedliwe dla klienta. No więc jaka jest obecnie sytuacja i co możecie zrobić, jeżeli od dwa tysiące siódmego roku kupowaliście samochód bądź inny pojazd na raty? Tak naprawdę macie trzy opcje. Możecie zacząć ogarniać to samemu. To znaczy należy odszukać przede wszystkim nazwy tych kredytodawców, tych firm, od których mieliście te kredyty, daty, kiedy te umowy zostały podpisane, dane, to znaczy chociaż rejestracja samochodu i wtedy możecie się odezwać bezpośrednio do tej firmy kredytującej i złożyć tam skargę. A wzór takiej skargi, którą możecie złożyć, znajdziecie między innymi na stronie Financial Conduct Authority. I ta Komisja Nadzoru Finansowego obecnie zakończyła w grudniu konsultacje na temat programu odszkodowań, ale o tym za chwilę. Co jeszcze możecie zrobić? Jaka jest druga opcja? Możecie oczywiście skorzystać z firm, które oferują pomoc w składaniu tych skarg i odzyskiwaniu tych pieniędzy. Jednak tutaj trzeba być bardzo wyczulonym, ponieważ wiele z tych firm pobiera prowizję w wysokości od dwudziestu pięciu do nawet trzydziestu sześciu procent kwoty, którą dla Was wywalczą. I nawet na samej stronie F C A jest informacja, że wcale nie musicie korzystać z takich firm i niejednokrotnie się to może po prostu nie opłacać. Natomiast jeżeli już skorzystaliście, bo w zeszłym roku było bardzo wiele reklam na ten temat i tam wystarczyło wpisać swoje imię, nazwisko, adres i oni resztę zrobią za ciebie, no to możecie teraz z takiej firmy zrezygnować. Natomiast jest wtedy ryzyko i ta firma niestety ma do tego prawo, aby naliczyć wam taką karę, opłatę za zerwanie umowy. Jednak ona również nie może być jakaś ekstremalnie duża, natomiast jest opcja, żeby zrezygnować. No i co jeszcze można zrobić? Trzecia opcja to po prostu czekać i mieć nadzieję na sprawiedliwość. No, brzmi niezbyt obiecująco. O co mi chodzi? Komisja Nadzoru Finansowego zakończyła, tak jak powiedziałem, w grudniu konsultacje na temat tego, co będą robić odnośnie programu odszkodowań. Jaki ten program będzie, jakie będą jego zasady i czy w ogóle wejdzie w życie, bo to też jeszcze nie jest na sto procent przesądzone. Mamy się dowiedzieć na przełomie lutego i marca, najpóźniej do ostatniego dnia marca. Taki przynajmniej jest ich oficjalny komunikat. No i jeżeli ten program ruszy, to wtedy w sytuacji, w której byłbyś taką osobą, która padła ofiarą tych nieuczciwych zachowań, no to kredytodawcy będą zobowiązani sami się z tobą skontaktować i dać ci znać, że no najprawdopodobniej należy ci się odszkodowanie. Czy to jest dobra opcja? No nie wiem, nie wydaje mi się, bo musimy tutaj liczyć na uczciwość tych, którzy cię prawdopodobnie oszukali. W związku z tym uważam, że wzięcie spraw w swoje ręce to jest dobry pomysł w tej sytuacji. I nieważne, czy złożysz tą skargę samemu, czy skorzystasz z pomocy jakiejś firmy, bądź biura, na przykład takiego jak nasze, ważne, żebyś tego przypilnował. Musisz również pamiętać o tym, że firmy obecnie cieszą się taką pauzą ogłoszoną przez tę Komisję Nadzoru Finansowego, że do końca maja nie muszą na te skargi odpowiadać. To znaczy nie muszą wydawać finalnych decyzji. Muszą ci oczywiście dać znać, że oczywiście przyjęliśmy skargę, tu jest twój numer referencyjny, ale do końca maja nie muszą jeszcze dawać odpowiedzi. Właśnie dlatego, że w międzyczasie F C A ma ogłosić cały ten program odszkodowań, no i dopiero wtedy firmy zostaną poinstruowane, w jaki sposób na te skargi w ogóle odpowiadać mają. No a co w sytuacji, w której już taką skargę złożyłeś? Jeżeli ten pożyczkodawca jeszcze ci nie odpowiedział, no to spokojnie, bo po pierwsze, tak jak powiedziałem, no to mają czas, nie muszą, a po drugie, to w sytuacji, gdy już ten program ruszy, no to po prostu dostaniesz informację, jak możesz starać się o swoje odszkodowanie, bądź nawet automatycznie zostanie ci ono wypłacone. Jeżeli natomiast nie złożyłeś takiej skargi, no to tak jak mówiłem przed chwilą, pożyczkodawca ma przeanalizować wszystkich swoich klientów i stwierdzić, czy w twoim przypadku również doszło do takich niedopatrzeń i naruszeń i mają cię wtedy poinformować o tym, że twoja sprawa się kwalifikuje i zapytają się ciebie wtedy, czy chciałbyś, aby twą sprawę rozpatrzyli i czy chciałbyś dostać odszkodowanie. I co ciekawe, to trzeba im odpowiedzieć, że tak, bo jeżeli nie odpowiesz, no to nic się nie wydarzy i żadnego odszkodowania nie dostaniesz. No i pamiętajmy też o tym, że mogą się z tobą nie skontaktować, bo na przykład zmieniłeś adres, masz inny adres e-mail, inny numer telefonu, no i powiedzą, że nie było jak się z tobą skontaktować. Jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, ale program odszkodowań ruszy, mniej więcej powiedzmy kwiecień, maj tego roku to się powinno wydarzyć, no to wtedy masz rok na to, żeby o takie odszkodowanie złożyć wniosek. Więc spokojnie, nawet jeżeli zaspałeś i jeszcze nic nie zrobiłeś, no to sprawa nie jest przegrana. Jednak pamiętajmy o jednym. Ci wszyscy, którzy wzięli sprawy w swoje ręce, to znaczy złożyli te skargi bezpośrednio do firm kredytujących, dostaną te odszkodowania szybciej. Jest to nawet oficjalnie napisane na stronie F C A. Dlatego jeżeli chcesz się upewnić, że w ogóle taka sytuacja w twoim przypadku miała miejsce, że gdy kupowałeś swój samochód bądź inny pojazd na raty, to rzeczywiście gdzieś tam za twoimi plecami dokonano jednego z tych trzech wałków, które dzisiaj opisałem, no to nie czekaj, tylko skontaktuj się z tymi firmami. czterdzieści cztery procent, prawie co druga umowa zawarta od dwa tysiące siódmego roku będzie się kwalifikowała, więc naprawdę warto sobie to sprawdzić. Jeżeli natomiast by cię to przerastało, albo uważasz, że po prostu nie chcesz się tym zajmować, a nie chcesz korzystać z firm, które biorą trzydzieści sześć procent prowizji, to możesz się również odezwać do nas. I pamiętaj, że do nas możesz się odezwać również, jeżeli masz problem z jakąkolwiek inną sprawą urzędową w tym kraju, ponieważ od prawie dziewięciu lat prowadzę biuro pomocy dla Polaków, w którym pomagamy im tego typu kwestie załatwiać. Więc jeżeli masz problem z urzędem skarbowym, z lokalnym councilem, ze swoim pracodawcą, ze swoim landlordem, jakąkolwiek kwestię urzędową, z którą sobie już nie radzisz, to pojawia się teraz na ekranie adres e-mail, na który możesz się do nas odezwać, umówić na prywatne konsultacje, podczas których przeanalizujemy Twój problem, dostosujemy rozwiązanie szyte na miarę, wytłumaczymy Ci krok po kroku, jak tą kwestię możesz załatwić, a jeżeli będziesz chciał, to podejmiemy te kroki za Ciebie. A gdybyś się zastanawiał, czy warto nam zaufać, to nieskromnie dodam tylko, że biuro pomocy, które prowadzę, ostatnie dwa lata z rzędu wygrywało nagrodę Central England Prestige Award w kategorii językowych biur wsparcia. To tak jakbyś się wahał, czy warto do nas się odezwać.
Dziękuję serdecznie za uwagę. Na zakończenie klasycznie już pozdrawiam hejterów, konkurencję oraz wszystkich innych, którzy dobrze nam życzą. A ty, mój drogi widzu, jeśli doceniasz to, co robię, to po pierwsze gorąca prośba, wciśnij guzik subskrybuję, bo przecież nic cię to nie kosztuje. Lecimy po pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Będę również wdzięczny, jeżeli zostawisz pod spodem komentarz taktyczny, chociaż dla zasięgów, bądź podziel się swoją historią, albo jeżeli masz jakieś pytania, to również sekcja komentarzy pod spodem czeka na ciebie. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem, nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia. Cześć! Hej drodzy widzowie, jeśli moje filmy są dla Was pomocne, wartościowe, bądź po prostu doceniacie to, co robię, to możecie mi pomóc na dwa sposoby. Po wciśnięciu guzika subskrybuj pojawia się tam guzik wesprzyj. Wystarczy kliknąć. Albo możecie mi kupić kawę wirtualną. Poprzez link w opisie przejdziecie do strony Buy Me a Coffee. Każde wsparcie, nawet najmniejsze, bardzo się dla mnie liczy i pozwala mi rozwijać kanał, jeździć dalej, nagrywać więcej i lepiej, specjalnie dla Was. A dla wspierających przewiduję też dodatkowe materiały i bonusy, szczególnie z tematów urzędowych Wielkiej Brytanii, ale również podczas live'ów, które już niedługo pojawią się na kanale. Będę wdzięczny za każdy, nawet najmniejszy gest. Dziękuję, że jesteście.